Grzebanie zmarłych i rytuały z tym związane są jedną z cech odróżniających ludzi od zwierząt. Od zawsze obowiązkiem żyjących wobec zmarłego było przygotowanie mu pochówku. Obrzędy pogrzebowe są różne, w zależności od światopoglądu czy przynależności kulturowej i religijnej zmarłego i jego rodziny. To właśnie krewni nierzadko stają się dylematem, jaki pogrzeb byłby zgodny z wolą zmarłego. Warto pamiętać, że grzebiąc bliskich oddajemy im należną cześć. Ale sam fakt pochówku dla nich nie ma już znaczenia, jest ważny przede wszystkim dla nas.
Oprowadzenie naszych bliskich na miejsce ziemskiego spoczynku, pogrzeb, jest to ceremonia bardzo specyficzna. Z jednej strony wyraża ona smutek, ale nie z tego względu, że człowiek odchodzi z tego świata, ponieważ po to się rodzimy, aby odejść do Boga. Tylko z tego względu, że kończy się czas, kiedy możemy niejako zapracować na niebo. Już nie mamy możliwości naprawić swoich błędów. Pewien etap naszego istnienia został zamknięty, dlatego ogarnia nas smutek. Oczywiście pozostający na ziemi ten smutek odbierają zupełnie inaczej. Smutek samotności, która w jakiś sposób stanie się ich udziałem. Jednak bardziej podkreślony tu jest moment pewnej refleksji nad tym, iż musimy odejść z tego świata, więc nie powinniśmy się zbyt mocno tym światem związać. To, co jest w tym świecie, powinno służyć naszej drodze do tego świata, który jest przed nami. Jest to ceremonia radosna. Dziecko powraca do swego niebiańskiego Ojca. Ojca, który wyjdzie na spotkanie, tak jak wyszedł na spotkanie syna marnotrawnego.
To sakramenty są znakami dokonującego się zbawienia w życiu chrześcijanina. Natomiast pochówek jest liturgią, która przypomina, przypomina godność człowieka, godność jego ciała. Przypomina o jego życiu, o jego powołaniu do wieczności. Podstawowymi elementami tej liturgii to jest liturgia światła, gdzie przypominamy to światło Chrystusa z chrztu. Jest liturgia wody, poświęcenia, a więc znowu przypomnienie chrztu. Jest liturgia ognia, okadzenia tego ciała, która wyraża godność człowieka żyjącego w ciele. Oddajemy tak naprawdę cześć ciału, w którym ten człowiek realizował swoją drogę do Boga.
Tuż przed śmiercią Należy przekonać, nakłonić wiernego do wymówienia szahady, do wymówienia, do wypowiedzenia muzułmańskiego wyznania wiary. Po śmierci składa się ciało nie w trumnie, tylko zawinięte w białe płótno do ziemi bezpośrednio. Jeżeli zmarły odbył pielgrzymkę do Mekki, owija się go w to płótno, które nosił podczas pielgrzymki do Mekki. Składa się go do ziemi na prawym boku z twarzą zwróconą w kierunku Mekki. Na cmentarzu ci, którzy przychodzą pożegnać zmarłego, odmawiają modlitwę. I modlitwa, co ciekawe, modlitwa za zmarłych jest jedyną modlitwą, którą się odprawia na stojąco. Nie ma tych elementów skłonu, przyklękania podczas, podczas tej modlitwy. Najprawdopodobniej wynika to z takiej niechęci w islamie do wszystkiego, co jest nieczyste.
Podczas ceremonii pogrzebu Kościół wstawia się za zmarłym, prosząc Boga, aby wybaczone zostały mu wszelkie grzechy. Dlatego też bardzo rzadko Kościół prawosławny odmawia ceremonii pogrzebu. Może tak uczynić wobec innowiercy, ateisty, osoby, która wyrzekła się danego kościoła, bądź została od niego odłączona poprzez jego nieprawe życie. Kościół może dokonać ograniczenia ceremonii pogrzebowej, na przykład w przypadku samobójstwa, kiedy człowiek swoim krokiem niejako zaświadczył, iż jego wiara w Boga została w jakiś sposób ograniczona, naruszona. Jednak w takich przypadkach zawsze decyduje biskup. Ma to taki pewien element edukacyjny dla tych, którzy pozostają przy życiu, aby oni wystrzegali się popełnienia podobnych błędów. Zaś jeśli chodzi o zmarłego, to w tym momencie, kiedy przechodzi, no nie ma wsparcia tak wielkiego, jak mógłby mieć.
Nie ma właściwie sensu, powiedzmy, organizować ceremonii katolickiej, rzeczywiście pogrzebowej, dla osoby, która deklarowała się jako osoba niewierząca, dla osoby, która odeszła od wiary, która stała się apostatą. Zdarza się, że bardziej na tym zależy rodzinie niż tej osobie zmarłej. Bywa tak, że obrzęd liturgiczny jest w pewien sposób dostosowany do przekonań, życzeń, czasami też i życia tej osoby, którą żegnamy.
Pochowanie zgodnie z rytem muzułmańskim należy się wszystkim muzułmanom, bez względu na to, jakie uczynki popełnili, z tego względu, że Bóg decyduje o tym, na ile były one złe i czy zasługują na potępienie, czy nie. Jedyna sytuacja, która sprawia, że osoba wyznania muzułmańskiego nie zostanie pochowana zgodnie z rytem muzułmańskim, to jeżeli dobrowolnie odejdzie od wiary muzułmańskiej. Islam nie zezwala na kremację z tego względu, że człowiek od początku do końca jest tworem Boga, jest stworzeniem boskim I nie wolno ingerować w to, co Bóg stworzył, nie wolno tego niszczyć.
Kościół katolicki dopuszcza kremację. Przeciwwskazania są jedynie natury obyczajowej. To znaczy są kraje, w których sam obraz kremacji wywołuje tak trudne wspomnienie, że po prostu jest to niemożliwe. Dodatkowo jeszcze trzeba się liczyć z tym, że Kościół katolicki w ogóle się nie zgadza na taki obrzęd, który coraz częściej ma miejsce, że po kremacji rozsypuje się szczątki osób albo do morza, albo w górach, albo tam, gdzie ta osoba lubiła przebywać. Tutaj Kościół katolicki ma wiele problemów z tego typu podejściem do ciała ludzkiego, ponieważ dla nas ciało ludzkie jest miejscem spotkania z Bogiem i zasługuje na pochówek.
Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. W proch, nie w popiół. Dlatego też Kościół prawosławny zachęca swoich wiernych, by ze wszystkich sił unikali kremacji. Jest to niedopuszczalne. Ciało nasze jest darem Bożym, jest więc pewną świętością. Nie powinniśmy więc niszczyć tego daru Bożego.
Zapamiętaj. W religiach Dalekiego Wschodu kremacja jest uznawana za normalną formę pochówku. Inaczej jest wśród religii pozostających w kręgu Biblii. Islam, podobnie jak konserwatywne nurty judaizmu i chrześcijaństwa, surowo zakazują kremacji. Niektórzy chrześcijanie i Żydzi dopuszczają palenie zwłok. W Kościele katolickim preferuje się grzebanie niespalonych zwłok, ale dopuszcza się kremację, jeśli nie jest ona traktowana jako manifestacja braku wiary w zmartwychwstanie ciała.